Gleba jest tworem bardzo złożonym, składającym się z frakcji mineralnych, organicznych, wody, powietrza glebowego i bardzo zasobna w różnego rodzaju gatunki istot żywych. dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent z nich nie dostrzegamy gołym okiem. Gleba jest rezerwuarem składników mineralnych dla rozwoju roślin. Zawartymi w niej złożonymi substancjami organicznymi żywią się reducenci, przywracając je do obiegu mineralnego zdatnego dla roślin. W zdrowej glebie żyje bakteria szczęścia, MYKOBAKTERIUM WAKAE, a przez kontakt z nią my, ekologiczni ogrodnicy, nabywamy większej odporności na czynniki biotyczne powodujące choroby i stres związany z rozwojem naszej cywilizacji.
Sercem każdego ogrodu jest tak naprawdę kompost. Wszystko inne jest piękne, ale koniec końców każda roślina ma jakieś suche liście, czasem się zestarzeje, czasami są resztki owoców, czasami są również jakieś odpadki kuchenne, ścięta trawa, kawałeczki gałęzi. To wszystko nie powinno trafiać poza ogród, jest materią organiczną bardzo cenną do przekompostowania. Taki kompost może powstawać w postaci dużej pryzmy, może powstawać w małych skrzyniach rozmiaru powiedzmy metra sześciennego, zależnie od tego, jaki duży mamy ogród i jak łatwo nam to idzie. Natomiast z zasad, o których należy pamiętać, to że wszelkie kompostowanie odbywa się pod jakąś osłoną, czyli jeżeli mamy sobie taką pryzmę, to na przykład bardzo korzystnym elementem jest układanie ściętej trawy na wierzchu, żeby pod spodem sobie te procesy spokojnie zachodziły. Natomiast jeżeli mamy taką możliwość, to doskonałym pomysłem jest również obsadzanie kompostów, czy to w skrzyniach, czy na pryzmach na lato roślinami żarłocznymi. Świetnie się sprawdzają w tym wszelkie dynie, bo dają dużą masę, ponieważ kompost latem lubi mieć cień. Musi mieć odpowiednią wilgotność i nie może wysychać na słońcu. No i teraz wygląda to wszystko powiedzmy niezwykle chaotycznie, jakieś resztki po zimie, jakieś resztki bylin, jakieś skorupki jajek, to jest też jak najbardziej prawidłowe, można dosypywać czasami trochę obornika, można dokładać mikroorganizmy, są, jeżeli mamy wątpliwości, specjalne szczepionki, nawet mikrobiologiczne, wspomagające rozkład kompostu. Natomiast no co potem? Potem mamy sytuację taką, że Niżej, gdzieś pod tą całą osłoną, mamy już powoli powstającą, całkiem porządną, czasami jeszcze wymagającą lekkiego przemieszania, ziemię, którą będzie można po ewentualnym odsianiu takich trochę grubszych fragmentów, które się nie rozłożyły, przenieść sobie już pod roślinę. Ona się nadaje. W kompoście będzie nam się mnożyła cała masa rozmaitych żyjątek, wije, szczecionogi, jakieś dżownice. Wszystkie te stworzonka, jak tylko odsłonimy, będą uciekały, dlatego że to są organizmy przystosowane do przetwarzania właśnie ściółki na glebę, czyli one nie kochają słońca. Wolą się przed nim schować, więc nam uciekają, ale jeżeli odsłaniamy i nam się właśnie kłębi takie życie, cała masa rozmaitych organizmów, to znaczy, że kompost jest zdrowy i jak najbardziej nadaje się do dalszego użycia. Żadne z tych stworzeń nie jest szkodliwe dla człowieka. Jeżeli bierzemy je do ręki gołej, to na pewno się nic nie stanie, raczej im niż nam. No i jeszcze jedna rzecz. Najczęściej mamy taki odruch, żeby to, co nam się wydaje nieładne, lokować gdzieś na granicy. Natomiast same stosunki dobrosąsiedzkie, szczególnie jeżeli mamy małe ogródki, podpowiadają nam, że to, co uznajemy za śmieci, może jednak nie pod płotem u sąsiada. W związku z tym dobrze jest zawsze przemyśleć, jeżeli nie podobają nam się takie luźne pryzmy kompostowe, właśnie na przykład czy drewniane skrzynie, czy kompostowniki, które są typowo w sprzedaży, które są mniejsze, które są estetyczne, ale możemy je ustawić tak, że nie będą kolidowały, nie będą przeszkadzały nikomu, nie będzie również żadnego problemu z zapachem. Tak naprawdę mówiło się kiedyś, że połowa sztuki ogrodniczej to jest nie sadzenie, pielęgnacja roślin, ale właśnie umiejętność przetworzenia resztek na wartościowy kompost.